Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o nowej grze wydawnictwa Portal Games, czyli Fort. Gra jest przeznaczona dla 2 do 4 graczy, a rozgrywka trwa około 60 minut. O czym ona jest? Przeniesiemy się do czasów dzieciństwa, gdzie wraz z rówieśnikami będziemy tworzyć bandę. Wróć, teraz mówi się ekipa. Naszym celem będzie wybudowanie fortu, a koszty budowy poszczególnych etapów będą pokrywać pizza i zabawki. Za moich czasów byłyby to karteczki i kanapki, ale cóż, czasy się zmieniają. Zapraszam do planszy.
Na czym polega przygotowanie rozgrywki? Każdy z graczy wybiera jedną z czterech planszetek. Na odwrocie mamy informację, jakie karty są naszymi najlepszymi przyjacielami. W przypadku żółtego jest to Kolo i Rudy. Dostajemy dwa znaczniki, z których jeden będzie oznaczał etapy budowy fortu i ustawiamy go w tym miejscu. Na środku stołu układamy tor z naszymi punktami zwycięstwa i drugi znacznik ląduje na 0. Potasowaną wcześniej talię dzieciaków układamy w pobliżu planszy punktacji. Układamy rzeźbę z makaronu. Zasoby umieszczamy w zasięgu wszystkich graczy. Na koniec ustalamy, kto zostaje pierwszym graczem i otrzymuje kartę pierwszego gracza. Dla ułatwienia macie w pudełku karty pomocy, na której znajdziecie wszystkie symbole, znaczniki, modyfikatory i akcje, które są na kartach. Przyjrzyjmy się teraz naszej planszetce. Mamy tutaj miejsce na nasze zabawki i pizzę. Na razie oczywiście puste, przecież mama musi dopiero zrobić nam jedzonko. Oraz plecak, w którym będziemy mogli przechowywać na przykład ulubioną zabawkę. To co zapakujecie do plecaka? Może ulubionego misia? A może to wasz chudy? No chyba że wolicie resoraka.
W plecaku możecie oczywiście też przechowywać kawałek niezjedzonej pizzy. Ważne, że pojemność Waszego plecaka powiększa się wraz z rozbudową Waszego fortu, którego poziom i koszt znajdziecie na tym torze. W tym miejscu znajduje się czatownia, czyli schowek, do którego jak włożycie kartę, jej symbol będzie służyć do wzmacniania akcji już do końca Waszej rozgrywki. Jeśli chodzi o ilość, no to tutaj tak samo jak w przypadku plecaka decyduje poziom fortu. Wasza planszetka to także podwórko, gdzie jak pójdziecie do domu, czyli skończycie swoją turę, nadal będą przebywać wasi koledzy. Ale koledzy zostawieni tak sami sobie łatwo mogą dać się skusić, aby przejść na podwórko innego gracza. Dla ułatwienia na planszetce znajdziecie cały przebieg waszej tury. Na czym polega rozgrywka? W pierwszej kolejności robicie porządki na swoim podwórku, czyli wszystkie te karty, które pozostały z poprzedniej tury, lądują na diskardzie. Następnie przyglądacie się swoim kartom na ręce i wybieracie jedną z nich, którą będziecie zagrywać. Powiedzmy, że chciałabym zagrać taką kartę. Możemy wzmacniać jej akcję. Jak widzicie, mamy tutaj kartę z takim symbolem, więc dołożę do niej karty, które mają albo taki sam symbol, albo jokera. W tym miejscu przypominam, żeby pamiętać o tym, co mamy w czatowni. Na każdej karcie mamy dwie akcje, które będziemy mogli wykonać. Jedną publiczną, którą mogą wykonać wszyscy gracze, i jedną prywatną, oznaczoną takim symbolem, którą będziemy wykonywać tylko my. Jak widzicie, w tym przypadku zrobiłam numer moim przeciwnikom i nie mogliby wykonać żadnej akcji w tej turze. Nasza ekipa musi być bardzo fajna, bo po wykonaniu akcji publicznej i prywatnej możemy skrzyknąć jednego z dzieciaków szwendającego się po podwórku u innych graczy lub poznać kogoś nowego w parku, czyli na rynku.
Ej, ty, Łosiu, pobawisz się ze mną? Tak? Ale fajnie!
Mam nowego kolegę!
Nowego kolegę lub koleżankę kładziemy na nasz discard. Powiedzmy, że podoba mi się wrzód i kładę go na moim discardzie. Do nowo poznanego wrzoda dołączają karty, które zagraliśmy wcześniej. Natomiast te, które zostają nam na ręce, lądują na podwórku. Nie, nie wszystkie. Wszystkie te, które są oznaczone gwiazdką, czyli są naszymi przyjaciółmi, lądują również na discardzie. I pozostałe ustawiamy na podwórku. Na koniec dociągamy 5 kart z naszej talii. Jeżeli talia jest pusta, tasujemy discard i z nowo utworzonej talii dociągamy 5 kart. Gramy tak, aż nastąpi jeden z trzech warunków zakończenia gry. Może to być wyczerpanie się talii dzieciaków w parku, może to być zbudowanie piątego poziomu fortu lub osiągnięcie przez któregoś z graczy 25 punktów.
W grze Fort, jak na euro przystało, wygrywa osoba, która zbierze najwięcej punktów zwycięstwa. To oczywiście tylko zarys zasad, które musicie poznać przed przystąpieniem do rozgrywki. Po szczegóły sięgnijcie do instrukcji. O kurczę, ale ten czas leci. Umówiłam się ze Stefanem na podwórku. Będziemy budować fort. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.